Witamy Was w kolejnym odcinku z serii Call of Duty Modern Warfare trzy Kooperacja. Ja jestem Fefas.
A ja Intre.
Tym razem zagramy misję trzecią o nazwie Nad Reaktorem.
No.
Dobra, jesteśmy już po krótkim cięciu. Musieliśmy je zrobić, ponieważ wczytywanie na, na włączonym frapsie du- dużo ramu zajmuje i się bardzo długo wczytywało. Otwieram.
Dobra.
Dobra.
Wszyscy?
Tak, chyba tak.
Cześć.
No i teraz dobrze wszystko działa.
No. Mi też.
Profilaktyczny granat nigdy nie zaszkodzi. Oj.
Nie, na termowizji ciężko się gra. Przynajmniej mi. Yy, gdzie są schody? Tu są, dobra. U góry ktoś jeszcze został?
No właśnie się zastanawiam, kto to jest. A.
Yy, drzwi się tam u góry otworzyły, ale... To mały szczegół. Też padłeś?
No czekam, aż mnie uratujesz, nie? Jezu, następny dead.
Nie zauważyłem tego.
No bo ja za szybko wbiegłem w ogóle.
Dobra.
Przynajmniej widoczki sobie powyglądamy. W ogóle fajne jest... Tu nie bij mnie. Fajne jest, że no...
Nic nie zrobiłem.
Że... No nie wiem, dostałem obrażenie. Otwieram.
Mógłbyś?
Spoko, jak chcę to strzelaj tam do niej. Schodzimy.
Już ich nie ma.
No. To jesteś ty. A, bo tam pewnie jakiś tam generał czy ktoś tam taki.
Może. Eee, dobra, tu.
Tutaj, tutaj.
Kurde! Głupia rura.
Co ty granat rzuciłeś?
Tak.
Prosto we mnie?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, na schodach.
Tu.
Ja nie mogę. Co ty w ogóle... Na... Co ty termowizję chciałeś włączyć?
Nie, naciskałem E.
Aha, no i znowu piękne widoczki. Fajnie, że to nam wiązuje do tego, do kampanii głównej, nie? Na singlu.
No, tylko że jesteśmy w przeciwnej drużynie.
No i to mały problem. Otwieram.
Dobra, już nikogo nie ma.
F. Będę bardziej... Kurde, nie wyszło. Chciałem zejść po drabince. Tak się rzuca granaty.
Mi rura przeszkodziła.
Dobra, to był zły pomysł.
Co się stało?
Dużo przeciwników na dole.
Na górze też. Dobra, na górze to chyba już wszyscy.
Nie, jeszcze za tobą. Nie, na dole. Pod nami. Granat.
Wiem, mój. Już jest naprzeciwka. Ja już idę w tamtą stronę. Idę górą, ty dołem idź.
Chyba dołem się nie da. A nie, da się. Ładuję.
Dobra.
Góry jest.
Wiem. Już kurde, zaraz padnę. Jeszcze na dole są. Dobra, zginęli. Eee, teraz gdzie mamy iść? Dobra, fajnie, padłem. Ale mogę strzelać w pistoleciku, jest dobrze. Mógłbyś? Zaraz padnę. Dobra. Ej, ej, ej. Nie we mnie.
P dziewięćdziesiąt szukam. O, mam już. Broń, która ubóstwiam. Którą ubóstwiam. Znowu dostałeś?
Nie.
Ale lekko dostałeś, bo mi...
Nie. W ogóle.
Nie wiem, słyszałem tak jakbyś ten...
Kręcę zaworkiem.
Dobra.
Przynajmniej się czas skończy, nie? No.
Głupia jest to twoja broń.
P dziewięćdziesiąt?
Tak.
To jest świetne.
O, z celownikiem to już dobrze.
Bez celownika też.
Flash.
Spoko, ja i tak jestem u góry.
No ja jestem też u góry.
Ale ja od drugiej strony wbiłem.
Dobra, wychodzimy.
Co, i to już koniec?
Właśnie nie wiem.
Nie, jeszcze tutaj będziemy. Z góry spadają.
Ups. A, trafiłem go.
Dobra.
Za nami ktoś jest, albo to ty mnie strzelasz.
Nie. O, czwóreczka, tak? O. Się przydaje.
Nie ma. No, przez chmurę dymu to tak. Czy teraz?
Hmm. Hmm. Chyba czekamy na ten helikopter tu.
Bliżej się nie da.
Da się. O, mówiłem, że na niego czekamy. I to tyle.
Dobra. O! Ile gwiazdek?
Patrz.
Nie.
Eee.
Ło! Dużo!
Odpaliliśmy. A to by było na tyle.
Dobra.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.